Marcin, ty stary dziadzie, yy, powiem ci tak, no ja jeszcze nie wiem, czy będę, mam nadzieję, że mnie nie będzie, bo jak będę, no to wszyscy wiemy, jak to się skończy, ale jeżeli mnie nie będzie, to życzę ci wszystkiego najlepszego. Mm, Całe szczęście, że, że masz już pociechę, że masz już dziecko, bo no już jesteś tak stary, że, że wiesz, no z wiekiem, no niestety, ale niektóre narzędzia już nie działają. Także no w tym przypadku może być podobnie.
Ja, ja jestem starszy od niego i co?
A u ciebie jak jest? Działa wszystko? Tak?
Z tego co wiem, to chyba tak, nie?
No ale ty jesteś sportowcem, no a przecież wiesz, jaki Marcin jest ruchowo, nie?
No, anty raczej.
No raczej. Co masz do przekazania Marcinowi?
Chodziłeś na W F?
Nie, on nie chodził.
Wiadomo, że nie chodził. Słuchaj, mnie chyba raczej też nie będzie, bo sam mam swoje sprawy na co dzień w Kielcach, także życzę tobie wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim, szczęścia i uśmiechu, dużo zadowolenia w domu i spokoju, no i sukcesów y, swoją firmą.
No i tam nie pij z dzikiem za dużo, ze świątkiem, żeby wiesz, żeby nie skończył tak jak na osiemnastce. Na razie.